Magnetyczna maszyna do napełniania pomp przyjmuje przetwornicę częstotliwości, wyposażoną w wysoką precyzję, błąd jest mniejszy niż 1% ujemny. Maszyna do uszczelniania serwomechanizmów sprawia, że sprzęt działa bezpieczniej, stabilniej i inteligentniej. Szybkość zgrzewania 33 puszek na minutę, produkcja jest zautomatyzowana, co poprawia wydajność produkcji i oszczędza koszty pracy. Korpus puszki nie obraca się podczas procesu zgrzewania, co jest bezpieczniejsze i szczególnie nadaje się do produktów kruchych i płynnych.